Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie, to Xin Master, a to już jest trzeci odcinek z serii poradników. Ten akurat będzie o narzędziach, jak pewnie widzieliście w nazwie bądź po miniaturce. Przedstawię tutaj wszystkie narzędzia będące obecnie w grze. Zapraszam do oglądania. Dobrze, a więc pierwszym narzędziem, które towarzyszy nam od samego początku gry, są haki. W grze obecnie dostępne są dwa rodzaje haków. Plastikowy hak i wyrzucony hak. Do zrobienia plastikowego haku potrzebujemy jednej deski, dwóch kawałków plastiku, a wyrzuconego haku sześciu odpadków, dwóch kawałków lin, czterech desek i jednej śruby. Haki służą do łowienia przedmiotów, które zostały gdzieś wyrzucone przez morze, bądź do wydobywania minerałów jak piasek, metal, odpadki, glina, kamienie bądź miedź. Yy, obydwa haki mają taki sam zasięg, czyli do dwunastu kratek. Jedyna różnica, jaka pomiędzy nimi jest, to wyrzucony hak wydobywa dwa razy szybciej surowce, czyli wszystkie miedź, miedzie, rudy metali, kamienie, piaski i gliny. I jeszcze jest jedna różnica, że plastikowy hak ma tylko trzydzieści osiem użyć, a wyrzucony hak ma aż sto użyć. Dobrze, więc przechodzimy dalej. Następny w kolejce jest młot budowlany. Tworzymy go z dwóch kawałków liny i czterech desek w zakładce narzędzia. Można nim postawiać różne struktury. Prawym przyciskiem myszy można zmieniać budowaną strukturę. Następnymi narzędziami będą siekiery. Mamy dwie siekiery w grze. Kamienną siekierę oraz metalową siekierę. Do stworzenia kamiennej siekiery potrzebujemy sześciu desek, trzech kamieni i dwóch lin, a do stworzenia metalowej siekiery potrzebujemy aż ośmiu desek, dwóch odpadków, czterech lin i jednej śruby. Możemy ich użyć do ścinia, do ścinania drewna które są na wyspach bądź są w naszych farmach. Dodatkowo możemy ich użyć do niszczenia struktur. Różnica między nimi, różnica między nimi jest taka, że metalowa siekiera ma sześćdziesiąt użyć, a kamienna pięćdziesiąt pięć. Więc bardziej opłaca się moim zdaniem używać kamiennej siekiery. Dobrze, następnymi narzędziami są włócznie. Mamy dwa rodzaje włóczni, drewnianą i metalową. Drewnianą tworzy się z ośmiu desek i trzech lin, a metalową z sześciu desek, dwóch lin, dwóch sztabek metalu oraz jednej śruby. Używamy ich do zabijania przeciwników i możemy też zabić nimi pasywne zwierzęta, jak owcę, lamę bądź dodo. Żeby zabić rekina, potrzebujemy trzydzieści dźgnięć z drewnianej włóczni i piętnaście z metalowej. Włócznie te mają jeszcze jedną różnicę, a mianowicie drewniana ma tylko dwadzieścia użyć, a metalowa aż pięćdziesiąt. Następnym narzędziem w kolejności jest prosty łuk. Wytwarzamy go z sześciu desek, czterech lin, dwóch mazi oraz jednej śruby. Żeby strzelać z niego, potrzebujemy albo kamienny strzał wytwarzanych z trzech desek, trzech kamieni, sześciu plastików, wytwarza się sześć sztuk, bądź metalowych strzał, których, do których potrzebne jest nam trzy deski, jedna sztabka metalu i sześć piór. Po strzeleniu strzałami można je wyjąć z celu. Zaraz pokażę jak. To tak. Podchodzimy do miejsca, gdzie strzała została i ją wyjmujemy. Możemy też wyjmować z zwłok martwego bądź jeszcze żyjącego zwierzęcia, ale gdy już podniesiemy zwierzę, które zostało martwe, to tracimy wszystkie strzały, które były w niego wbite. Z łuku możemy strzelić czterdzieści razy, a na dziesięć strzałów zabija rekina. Różnica pomiędzy strzałami jest taka, że metalowa strzała zadaje więcej obrażeń. W kolejności mamy wyrzutnię sieci. Żeby strzelić z wyrzutni sieci, potrzebujemy kanistra z siecią. Służy ona do łapania przyjaznych stworzeń w siatkę, między innymi lam, dodo oraz owiec. Do wytworzenia jednej wyrzutni sieci potrzebujemy dwóch odpadków, czterech plastików, jednej sztabki metalu oraz jednej śruby. A do wytworzenia pojedynczego kanistra potrzebujemy jednego wybuchowego proszku, czterech kamieni i czterech lin.
Niestety kanistra z siecią nie da się w żaden sposób odzyskać, czyli po spudłowaniu tracimy dosyć cenny proszek wybuchowy. Następny w kolejności jest wiosło. Możemy go użyć, żeby ruszać naszą tratwę, obojętnie od, ich, od jej rozmiaru. Niestety teraz wam nie pokażę, bo to jest tryb kreatywny i nie mogę ruszać tratwą. Następny w kolejności jest pędzel. Wytwarzamy go... Nie. Następny w kolejności jest pędzel. Wytwarzamy go z trzech piór, czterech desek i dwóch lin. Przy użyciu farby możemy malować na ten kolor, na wybrany kolor nasze struktury. Możemy je nim także zmazywać bez straty farb po naciśnięciu prawego przycisku oraz wejściu w gumkę. Malować możemy także inne przedmioty wytworzone przez gracza, jak farmy bądź żagle. Z reszty narzędzi są to łopata, nożyce, lornetka i przynęta na rekina. Przynęta na rekina wabi rekina i kiedy rekin jest blisko, wgryza się w nią i trzyma tak przez około półtorej minuty. Wytwarza się ją z dwóch śledzi bądź okoni oraz dwóch lin. Następna jest lornetka. Możemy nią robić zooma. Nic nam to nie daje, ponieważ nie zwiększa to pola naszego widzenia, a w każdym razie na obecnego patcha. Tworzy się ją z dwóch butelek, jednej śruby, czterech kawałków szkła i czterech lin. Potem są nożyce. Możemy ją użyć, żeby ostrzyc owce. Owce można ostrzyc raz, aż nie zje trawy i nie odrośnie jej wełna. Z wełny możemy wytworzyć między innymi ubrania. I została nam tylko łopata, której używamy do wykopywania ziemi. Możemy nią wykopać około trzydziestu kawałków ziemi. Ziemia znajduje się na dużych wyspach. I to wszystko. Więc dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Narka.